Witam was bardzo serdecznie, jestem Disowskyy i palec na spuście, gram znowu gromem, tym razem gram na trybie Punkt zapalny. Punkt zapalny jest takim trybem podobnym do demolki, gdzie musimy podłożyć punkty w, określ... w, po... w określonych punktach musimy podłożyć pakę i... What? I zginąłem na sam początek gry. Ba. Trochę już mogę sprostować kilka rzeczy, bo ta gra już tak bardzo nie wywala poza mapę. Przynajmniej dzisiaj tylko dwa razy zostałem wyrzucony poza mapę. Całym teamem. Eee, a tak to fajnie się gra. Trochę szkoda, że nasza biedna Polska jest na tak dalekiej pozycji. No, dwóch zabitych, nice. Trzech zabitych, nice. Mm, ale ja się staram jakoś pomóc naszemu krajowi, niestety. Okej, chyba mogę podrzucić pakę spokojnie. Nie wiem, przynajmniej taką nadzieję. Eee, zginę, znając życie. <laughs> Dobrze, żyję, żyję, jest dobrze. To jest pocisk kierowany, to czego teraz użyję, to służy do tego, żeby niszczyć ludzi niczym pocisk Predator. Na razie nie widzę żadnego człowieczka, który mógłby mi przeszkodzić mocno. O, idealnie, dwóch na raz. Uh, chyba nikogo nie zabiłem. Ale trudno, ważne jest to, że jakimś cudem ich zabiłem. Widzicie, przed chwilą miałem punkt wsparcia i już go nie mam. Znaczy punkt wsparcia miałem... E, jak się nazywało? Moździerz. Moździerz miałem, ale moździerza już nie mam po tym, jak użyłem pocisku. To jest głupie trochę, dlatego że nie można, trzeba używać wszystkich e, tych, jak się nazywało, serii zabójstw, będę po prostu nazwał seriami zabójstw jak w każdej innej grze. I te serie zabójstw się anulują, jeżeli zdobędziemy kolejną, więc radzę wam, używajcie swoich kolejnych. Ajajaj, zginąłem? Nie, żyję. Kurde, zginąłem jednak. Ajeju, osiem na dwa. Dobrze zaczynam chyba, myślę. Mam nadzieję, że dzisiaj pokażę wam trochę skilla, nie to co w ostatnim odcinku, że było same narzekanie. I właśnie widzicie, mamy teraz cztery punkty, które są możliwymi punktami, w których może pojawić się zadanie, którym jest oczywiście podłożenie paki. Ja sądzę, że to będzie ten punkt trzydzieści metrów ode mnie. Okej, na szczęście ktoś mnie tu osłonił ładnie. Ja miałem jeszcze amunicję, ale o, właśnie na tego kolesia chciałem ją użyć, bo wiedziałem, że ten koleś tamten obok mnie, ten snajper, nie będzie w ogóle na mnie patrzył. A teraz trzeba zdobyć ten punkt tam, czyli jednak się pomyliłem trochę. Tu, tu, tu. Widzę, radar mi psują. Oj, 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 biją mnie od dupy, biją mnie od dupy, biją mnie od dupy, biją mnie od dupy, biją mnie... Oj, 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 oj. Myślałem, że zabiję jeszcze dwóch, odwracając się trzysta sześćdziesiąt by... E, trzysta sześćdziesiąt, tysiąc sto osiemdziesiąt by disowskyy.
Dobrze, teraz jesteśmy pięćdziesiąt metrów od punktu. Powinien tam dobiec jakieś dziesięć sekund. Chyba że mój gromowiec nie umie sprintować. Ale już mam bardzo wysoki poziom. Nie wiem, czy widać gdzieś to? Chyba nigdzie tego nie widać. Mam bombę kasetową. Mam bombę kasetową, nie zauważyłem nawet. <laughs> Zaraz jej użyję chyba. E, nie wiem, gdzie widać, że mam, jaki mam level. Aha, widać tutaj, jaki mam level. To już chyba dość wysoki jak na, jak na taki raz gry. Więc odblokowałem już połowę żołnierzy. <laughs> Tylko trzeba teraz gromowców odblokować, bo tylko nimi będę grał. Bum, bum, bum. Dobra, czas na atak bomby kasetowej, ale jak zwykle moja drużyna ma w dupie to, co ja robię. I oni latają jak chcą, oni muszą patrzeć na mnie, jak ja gram. I wtedy się nauczą. O! Chyba się zrespiłem na moim. Jakimś cudem. Myślę, że podłożę pakę za nim. Cokolwiek się tutaj stanie dziwnego. Podkładam, podkładam. Zdążę podłożyć? Nie zdążę podłożyć, bo oczywiście nikt mnie nie osłania. Grasz Navy Seal, Polaku. O ty zdrajco. No, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. Nice. Nice. Teraz tylko się na nim zrespić. No stań na chwilę, człowieku, nie widzisz, że się na tobie respię. No. Ostatnim razem grałem z takim fajnym super kolesiem, który... No stop, taki, taki z nim teamplay był, mimo że nie komunikowaliśmy się głosowo, to taki z nim teamplay był. Ach, szkoda gadać. Znaczy nie mam słów. Nie mam, nie mogę jakoś słowa obrać, po prostu tak dobrze nam szło. I tak po prostu miażdżyliśmy. Wchodziliśmy we dwóch na punkt i robiliśmy hardcore. Trzeba uciekać, bo mnie ten koleś zbije tutaj, ale mnie jednak zbiło co innego. Co mnie zbiło? Zgiń, P D M. A ja nie wiem, co mnie zabiło. Dobra, jest ładunek na miejscu, ja mam moździerz. Właśnie, macie dwie do, do wyboru zawsze dwie serie. Możecie sobie wybrać na przykład moździerz, nagrodę za serię. Na przykład ja zawsze wybieram mo... Pierdzielę to. Smawem mnie zabił. Smaw to przecież było ten. Sam się zabił smawem jeszcze, idiota. Partner w niebezpieczeństwie, czyli to oznacza, że rozbroili pakę. Nawet nie zauważyłem kiedy. A teraz zamiast się bawić killstreakami, będę chyba musiał zabijać. Niestety. Partner pilnował twojej szóstej, wracasz. I tego właśnie czasami nie rozumiem, o co chodziło. Wiem, że mogę się na nim zrespić w pewnym momencie, ale tak trochę mi to... Nie rozumiem tego. Czasami po prostu się odradzam od razu. Sekundę po tym, jak zginąłem. Czasami nie. To jest dziwne. Wali z moździerzami tutaj. Aj, więcej granatów.
Już musiałem dzisiaj naprawiać instalację sto razy, bo nie słyszę dźwięków niektórych z gry. I to nic nie dało mimo wszystko. Ale co ja tam będę narzekał? Tu się gra po prostu. Jakie mam statystyki ładne. Teraz sprawdzimy. Są ładne? Są ładne. Znaczy piętnaście na dziesięć nie są takie ładne. Ale to wina mojej drużyny, bo jest słaba. Dobra, szukać przeciwnika. Aj, nasi. Już nie gram na hardkorze, dla ci, co nie zauważyli. Już się przyzwyczaiłem bardziej do strzelania tutaj, więc myślę, że... Wyjdź mi tutaj. Uuu. No i jak zwykle, sam muszę, biedny, tutaj iść. Nikt mi nie pomoże. dwadzieścia sekund do wybuchu. Wybuchnie? Nie słyszę rozbrojenia. To chyba oznacza, że... Chyba oznacza, że wygramy? Uda nam się? Zabiję go? Nie zabiję go niestety. Tutaj się mówi, ten punkt chyba będzie z dupy. Chyba już go nie uzbroimy. Chociaż jest tam ktoś? Nie ma nikogo. Mam moździerze, może moździerzami moim pomogę, albo rzucę dym. O, rzuciłbym dym i byśmy mogli to podłożyć. To jest myśl. A nie, oni tego nie wykorzystają. Widzicie, nie słyszę w ogóle dźwięków z tej mojej broni teraz. Jak wracam, jak... Fajnie pilnował mojej szóstej. <laughs> Bugi, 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 bugi. Sprawdźmy, co jest tu. Chwila, nie widzę radaru. Zabrali nam radar. Trzeba ich zbić. Um, myślę... O, nie zauważył mnie, nie zauważył mnie, nie zauważył mnie. Jednego przynajmniej zabiłem, jednego. To jest jakiś plus, Polaka zabiłem. Czyli nie dostanie żetonów. Dzisiaj mam potrójny bonus, czyli moje, bonus, moje żetony mnożą się razy trzy. Dzisiaj po... mam zamiar sto żetonów zdobyć i z trzysta żetonów chcę, żeby dodano z mojego konta. Nie wiem, który jestem na razie w pyly. W pyly chyba jestem dziesiąty już, tak mi się zdawało. Tak było ostatnim razem. Nie wiem właśnie, od czego ten ranking zależy, czy od punktów, czy od żetonów, które daliśmy na rzecz naszego kraju. A ja już ich dałem trochę dużo. Oj, ci granat. Nie widzę przeciwników, czyli można iść do przodu. Ach, nice granat. Ten granat mi się spodobał.
Dobra, podkładamy, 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 podkładamy. Zdążę podłożyć, zdążę podłożyć, zdążę podłożyć, zdążę podłożyć, zdążę podłożyć. Jest! Ale tu jest przeciwnik, tu gdzieś jest przeciwnik. Gdzieś był przeciwnik, to ja się na razie schowam tutaj. Nie będą wiedzieli, że tu jestem. Wiem, to takie głupie tak kampić. Ale tu się liczy to, żebyśmy znowu zdobyli bomb. Dobra, rozbraja. Zabity. Ile musimy odczekać? Jeszcze dwadzieścia sekund. Myślę, że lightowo dam radę. Nikt mnie nie widzi. Może mnie z tego okna nie zabije. Okej, dało się. Więc wychodzę stąd. Zdetonowałem bombę, dostanę zaraz plakietkę nową. Okej. Partner mój pomógł mi. To jest to. Pomógł mi. Spadamy stąd. Aj, aj, aj. Tak trochę opóźniony zapłon miałem, patrząc na niego i w ogóle <laughs> umierając. Zaraz będę miał K D dwa zero. Sierżant czwarty. Mm. Następny cel to jest jeden z tych dwóch, tak? Czyli tu będzie tamten. Czyli tu będzie tamten na sto procent. Założę się o stówę. Jak nie, to stawiam każdemu piwo. Dobra, żartowałem. Wolę nie robić takich rzeczy. cztery tysiące sto osiemdziesiąt osiem piw to trochę dużo by było. Trochę problemy widzę tutaj są nadal z dźwiękiem w grze. A ja jestem martwy. Czyli jeszcze osiem, jeszcze siedem, no dziesięć killi i myślę, że dziewięć, dziesięć i będę miał dwa zero. Czyli co, już jest punkt podłożony? O, czyli jakbym się założył, to i tak miałbym rację chyba. Dobra, martwiak. Martwiak. Ach, nie było trzeciego martwiaka, niestety. Jeszcze tylko jeden punkt, bo tutaj trzeba zrobić trzy na pięć punktów, żeby wygrać. I myślę, że mi się to uda, gdy tylko będę gdzieś tutaj. Eee, Okej, tutaj jest przeciwnik na górze. Zaraz powinien tu podejść. Jeżeli nie podejdzie, to się wkurzę. Okej, martwiak. Martwiak. Góry, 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 góry. Martwiak. Martwiak. Odrodzenie. Ródź się na mnie, ródź się szybciej. Odradzaj się. Ile można czekać? Odrodził się? No na szczęście. Bo już tak nie miałem czasu na to, żeby tak czekać. Bo trzeba bombę podkładać. Um... Gdzie są moje te punkciki ładne? Ja chcę zostać tę serię zabójstw. No nareszcie. Teraz czas się schować na chwilkę. E, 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 e. Coś czuję, że tędy podejdzie ktoś, to rzucę tutaj granat. Na wszelki wypadek.
Aj! Do ostatniej chwili czekałem, do ostatniej chwili czekałem i do ostatniej chwili czekałem i się nie doczekałem. Tu, tu, tu. Dobra, gdzie mamy bombę? Tam mamy bombę, okej, więc rzucę zaraz gdzieś szybko. Magiczny moździerz. I już wiem gdzie. Do widzenia panu. Aj! O, zginęliśmy razem. Tu jest fajne to, że można razem zginąć z przeciwnikiem. O! Disowskyy and Chuck! Chuck Testa! Wygrywamy grę. Więc dziękuję wam za oglądanie. Możecie się napałać statystykami, które jeszcze nie są takie idealne, jakbym chciał, ale za niedługo myślę, że będę wam pokazywał coś świetnego. O nie, jestem siedemnasty, znowu spadłem. Nie wiem właśnie, o co chodzi z tą narodową rangą. Może mi ktoś wytłumaczy w komentarzach, kto się zna. Bo ja wiem, że zdobywam to czasami, czasami jestem dziesiąty, siedemnasty, pięćdziesiąty szósty. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego tu jest tylko sto dziewięćdziesiąt trzy zawsze. Niewykorzystane żetony dwadzieścia jeden, czyli dwadzieścia jeden żetonów razy trzy to będzie sześćdziesiąt trzy żetony. Raz miałem tak długo te beretki, baretki, <laughs> że nie zdążył mi się czas następnej rundy skończyć. Medal za wybitne osiągnięcia, około piętnaście rund w pierwszej trójce. Więc dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam Polaków, którzy grali ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku Medal of Honor Warfighter. No, słyszałem Polaka tam gdzieś, więc do zobaczenia.